Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj się będziemy zajmować dalej numerami w języku hebrajskim. E, przygotowałem dla Was taką tabelkę. E, zobaczcie, jak te numery są podzielone. Dzielimy je na Zachar unekewa, czyli rodzaj męski i rodzaj żeński. No i zobaczmy. E, jeżeli mamy Zachar, na przykład jedynkę, to kończymy ten wyraz na literce D. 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 Ok? A dziewczynka będzie na literkę T. Ok? Chodzi mi o numery. Na przykład tapuach echad. Jedno jabłko. Ok? Jabłko w języku hebrajskim jest w rodzaju męskim, dlatego użyjemy yy, słówka echad. Echad. Tapuach echad. Ale banana, na przykład banan jest w rodzaju żeńskim, to powiemy banana achat. Banana achat. Ok. I jedziemy dalej. Ehm, dwa. Tutaj jest bardzo taka prosta technika, jak sobie to zapamiętać. Chodzi o to, że na przykład dwa w rodzaju męskim to będzie sznaim, sznaim. I tutaj mam literkę n, nun. Dlaczego? Bo chłopak po hebrajsku ben też ma literkę nun. Ok, czyli sznaim, sznaim. Ok, a dziewczynka to jest po hebrajsku bat. Dlatego powiemy sztaim, sztaim. Ok, sztaim. Sznaim, sztaim. Ok, jedziemy dalej. Tutaj kolejna technika na zapamiętanie. Z reguły mężczyźni są wyżsi, są bardziej, no wyżsi są od kobiet, tak mówią statystyki. Nie wiem, czy to prawda, ale przyjmijmy, że dla tych tutaj numerów to sobie tak zapamiętamy, że będą to wyższe, dłuższe, dłuższe numery. Czyli tak. Szlosza, chamisza, asara. Na przykład asara banim. dziesięć y, chłopców, a dziewczynki tutaj mamy krótszą wersję, czyli powiemy szalosz, chamesz banot. Ok, albo eser, eser bananot. Czyli jeszcze raz, e, Rodzaj męski dłuższe te wyrazy, rodzaj żeński krótsze. Ok. Następne. Następne to jest osiem. Liczba osiem. Po, pisze się tak samo, ale czyta się inaczej. Tutaj trzeba zaznaczyć ten, y, tą literkę A w rodzaju y, męskim. To jest y, znak, który się nazywa po hebrajsku kamac. Chodzi mi tutaj o, o ten taki, takie krótsze to T, czyli powiemy szmona. Szmona banim, ale w rodzaju żeńskim będzie e. Ok, czyli powiemy szmone, szmone, szmone banot. Ok, szmona banim, szmone banot. Yy, mam nadzieję, że do tej pory wszystko jest zrozumiałe. Teraz lecimy w dziesiątki. Zobaczcie. Tutaj kolejny trik, ponieważ chłopcy już tutaj yy, wcześniej te wyrazy były tutaj dłuższe, prawda? Szlosza, hamisza, asara. Także tutaj yy, mamy krótsze te końcówki dziesiątek. No bo jak już tam dostali więcej, to dlaczego tutaj mają znowuż dostać więcej? Nie, to byłoby niesprawiedliwe. Czyli będzie tak. Sznemasar, szlosza asar, shisha asar, dziesiątki, prawda? Dwanaście, trzynaście, shisha asar, shisha asar banim, shisha asar, prawda? Shisha asar. A u dziewczynek tutaj dodajemy znowuż w tym miejscu na końcu, no bo nie dostaje wcześniej tej końcówki dłuższej, czyli dodajemy im tutaj tę końcówkę dłuższą. Czyli powiemy sztem esre, szlosz esre, szesz esre. Ok? Szesz esre morot hadashot. Czyli na przykład szesnaście nowych nauczycielek. Coś takiego. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe do tej pory. Ok? Echad, achat. Shnaim, shtaim. Shlosha, chamisha, asara. Shalosh, chamesh, eser. Shmona, shmone. Shnem, eser, shnemasar, shnemasar, shlosha asar, shisha asar. Ok, asarot, te dziesiątki. W rodzaju żeńskim sztem esre, szlosz esre, szesz esre. Ok.
No tak, tutaj y, zobaczmy jeszcze sobie na jakie przykłady, nie? Na przykład y, echad, talmid, echad, uczeń jeden. Ale na przykład achat, jeden w rodzaju żeńskim, to powiemy na przykład y, simla achat, simla achat, czyli jedna sukienka. Ok, ale na przykład jak idziemy do, do tej liczby dwa, prawda? Sznaim, prawda? Sznaim, powiemy sznej banim. Ok, przy, przy cyfrze właśnie dwa, tutaj robimy skrót. Przy cyfrze dwa, zobaczcie, bierzemy tylko początek. Sznaim, sznej banim, sznej talmidim. Ok. To samo się dotyczy y, rodzaju y, żeńskiego, prawda? Formy żeńskiej, zobaczcie. Sztaim, sztaim i powiemy sztej banot, sztej banot. Ok, dwie dziewczynki lub sztej smalot, sztej smalot, dwie sukienki, sztej smalot. Ok. No i zobaczmy sobie, co tutaj jeszcze mamy więcej. To jest to samo, co już mówiliśmy, ale na przykład, jeżeli mówimy o, moi drodzy, o ym, setkach, to setki są w rodzaju, w rodzaju, w rodzaju, czemu mi to tak lata? W, w rodzaju y, żeńskim. Na przykład szmone meot, szmone meot, na przykład szmone meot, osiemset, ok, rodzaj żeński. Ale od, od y, tysiąca w górę, od tysiąca w górę, y, meelef umala, zawsze w zachar, męski rodzaj, czyli powiemy esrim ve chamisha elef, esrim ve chamisha elef.